Jakie biblijne prawdy niesie spotkanie Pana Jezusa z dziesięcioma trędowatymi? Dzisiaj w tym odcinku na naszym kanale siedem dni z Biblią chciałbym o tym mówić. Witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do oglądania. Mamy to zapisane w Ewangelii Łukasza, to wydarzenie, w siedemnastym rozdziale od jedenastego po dziewiętnasty werset. A w drodze do Jerozolimy przechodził między Samarią a Galileą. Gdy wszedł do pewnej wioski, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych mężów, którzy stanęli z daleka i podnieśli swój głos, mówiąc: Jezusie, Mistrzu, zmiłuj się nad nami. A gdy ich ujrzał, rzekł do nich: Idźcie, ukażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Jeden zaś z nich, widząc, że został uzdrowiony, wrócił donośnym głosem, chwaląc Boga. I padł na twarz do nóg jego, dziękując mu, a był to Samarytanin. A Jezus odezwał się i rzekł: Czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? A gdzie jest dziewięciu? Czyż nikt się nie znalazł, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? I rzekł mu: Wstań, idź, wiara twoja uzdrowiła cię. I w tym tekście możemy zauważyć pewien taką sytuację, kiedy Pan Jezus szedł do Jerozolimy i przechodził między Samarią i Galileą, wszedł do pewnej wioski i spotkał dziesięciu trędowatych. Trędowaci ludzie wtedy no, znajdowali się w beznadziejnej sytuacji. Kapłani, którzy stwierdzali wtedy u ludzi trąd, musieli tych ludzi oddzielić. Oni nie mogli mieszkać wśród zdrowych ludzi, dlatego że była to też choroba taka przenosząca się, zakaźna. I oni musieli być z dala od wiosek czy miast i tam jakby w takiej samotności prowadzić swoje życie. I nie wiem, co było w tej chorobie najtrudniejsze. Czy te zmiany, które ich dotykały na ciele, czy ta samotność, na którą byli wtedy zdani. I może ta wioska właśnie składała się tylko z tych trędowatych ludzi. Może ten los połączył ich tam, aby w jakiś sposób sobie pomagali. I widzimy, że oni wyszli na spotkanie Pana Jezusa z wiarą, dlatego że Pan Jezus, kiedy ten człowiek uzdrowiony później wrócił do niego, powiedział: wstań, idź, wiara twoja uzdrowiła cię. To podkreślił Pan Jezus. I ta wiara była czynna w takim działaniu, po pierwsze, że oni wyszli do Pana Jezusa, a po drugie, że podnieśli swój głos i w takim krótkim zdaniu przekazali jakby całą tą swoją prośbę, całą tą beznadziejną sytuację, w której się znajdowali, i Pan Bóg, Pan Jezus ich wysłuchał. I to jest pierwsza taka prawda, że Pan Bóg patrzy na wiarę człowieka. Chce, żeby kiedy człowiek przychodzi do Niego, przychodził do Niego z wiarą. I tak też czytamy w liście do Hebrajczyków, że bez wiary nie można podobać się Bogu. Ale każdy, kto do Niego przystępuje, musi wierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Druga prawda, którą tu widzimy, jest taka, że ten człowiek, który został uzdrowiony, a który wrócił, był Samarytaninem. Nie wiemy, czy jeszcze z tych dziewięciu innych, którzy również zostali uzdrowioni, byli jeszcze jacyś inni cudzoziemcy. Ale widać tutaj, że Pan Jezus nie ma względu na osobę. I czy to tam byli Izraelici, czy tam był ten Samarytanin, oni wszyscy zostali oczyszczeni. Pan Jezus nie zrobił różnicy. Chociaż Izraelici no, nie mieli dobrych stosunków do Samarytan. Nawet powiedzenie na kogoś, że jest Samarytaninem, no było takim obraźliwym powiedzeniem. Kiedyś do Pana Jezusa nawet, kiedy Pan Jezus rozmawiał z Żydami, tak się zwrócili i było to takie właśnie obraźliwe stwierdzenie. Ale Pan Bóg nie ma względu na osobę. I trzecia myśl, którą tutaj też e, chciałbym podkreślić, jest to, że Bogu miłe jest dziękczynienie takie spłynące z serca. I tutaj widzimy, że ten człowiek, który zobaczył, że został uzdrowiony, kiedy stwierdził to, że jego niedola, ta sytuacja się zakończyła, że może wreszcie będzie mógł normalnie funkcjonować, spotkać się z rodziną, spotkać się z bliskimi, po prostu normalnie żyć. I z jego serca popłynęła taka wdzięczność. I on nie, nie, już nie, nie dokończył tej drogi do kapłanów, ale wrócił się do Pana Jezusa i czytamy tutaj, że nawet donośnym głosem chwalił Boga. Może nie wstydził się ludzi, którzy okrążali wtedy Jezusa, którzy byli tam z Nim, ale pełen takiego właśnie też naturalności takiej, przyszedł i padł do nóg Pana Jezusa i oddał Mu chwałę. I Pan Jezus zapytał, przecież dziesięciu zostało uzdrowionych, a gdzie jest tych dziewięciu?
Dlatego, drogi słuchaczu, może i dzisiaj też przeżywasz różne troski, problemy. Może i są sytuacje takie, które dzisiaj wydają się bez wyjścia. To ta historia pokazuje nam, żeby przychodzić do Jezusa z wiarą, żeby podnosić swój wzrok i podnosić swój głos w modlitwie do Boga. Zresztą w psalmie jest napisane: wołaj do mnie w dniu niedoli, ja cię wybawię, a ty mnie uwielbisz. I tak się stało również z tymi ludźmi. I to, co widzimy tu, jeżeli Pan Bóg odpowiada na twoją prośbę, a może masz takie świadectwo w swoim życiu, że Bóg odpowiedział na twoje wołanie, odpowiedział na twoją sytuację, to pamiętaj, żeby złożyć Mu takie dziękczynienie z serca swojego. Bogu jest to miłe. Pan na to czeka, aby przyjąć chwałę od Ciebie. Z tymi krótkimi myślami, tym przesłaniem chciałbym Was zostawić i życzyć Wam dzisiaj dobrego dnia. Pozdrawiam.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.